Dzienna parada, która będzie miała miejsce piątego czerwca, czyli w niedzielę o godzinie dwunastej. Będzie to parada idąca Szlakiem Królewskim i Rynkiem Głównym. W końcu to jest wydarzenie, które jest przygotowywane przez krakowian dla krakowian, bo smoki w tej dziennej paradzie tworzone są przez wszystkie pokolenia krakowian, od przedszkolaków po dziadków. I czwartego czerwca, czyli w sobotę o godzinie dwudziestej drugiej, creme de creme życia smoczego w Europie i w świecie, czyli wielkie widowisko plenerowe na Wiśle. W tym roku niespodzianka, pojawi się krewniak jubilata, czyli smoka wawelskiego, czyli rzeźby pana Bolesława Chromego, która pięćdziesiąt lat temu była odsłonięta. Robimy w tradycyjnej formule wieczorne widowisko, czyli z pirotechniką ekologiczną, tak jak to już od jak dłuższego czasu ma miejsce. Gwarantuję, że to jest pirotechnika w pełni biodegradowalna, tak zwana silence, co wcale nie znaczy, że mniej efektowna. No i zapraszamy, bo przygotowujemy różnego rodzaju innowacje, jeśli chodzi o oprawę techniczną tego widowiska.